You picked the wrong house, fool!
Jestem takim typem człowieka, który musi wymaksować wszystko, co się tylko da. Wiem, to trochę chore. Gram już ze sto sześćdziesiąt godzin w Assassin's Creed Odyssey, a jeszcze nie ukończyłem otwartego świata. Nie poddaję się jednak. Podobnie miałem ostatnio przy innej grze, a mianowicie Sifu. Tytuł jest raczej krótki, ale nie zmienia to faktu, że opanowanie ataków, kombosów, odpowiednich ruchów i taktyk na konkretnych przeciwników oraz bossów zajmuje trochę czasu. Mi jednak udało się ogarnąć w końcu ten tytuł i nareszcie mogłem zrobić to, do czego tak bardzo się przygotowywałem. Te wyzwania, które sobie narzuciłem, nie były bowiem znikąd. Chciałem nauczyć się, jak walczyć z wrogami i opanować system walki po to, aby móc zmodować ten tytuł. Ostatni film, jak zmodowałem Spidermana, całkiem wam się podobał. Czemu miałbym zatem nie zrobić kolejnego takiego filmu, szczególnie, że sprawił mi on tyle frajdy. No i jak postanowiłem, tak zrobiłem. Zapraszam zatem do filmu, w którym zmodowałem Sifu. Dodam jeszcze, że ćwiczyłem granie na Epic Games, ale wydawca z okazji wydania tytułu na Steam postanowił sprezentować mi kod na ten tytuł właśnie na Steamie. Zanim jednak przejdziemy, muszę powiedzieć także, że postanowiłem podzielić sobie ten materiał na kilka części. Będą postaci superbohaterskie, anime, filmowe, bajkowe czy growe. Oczywiście film jest podzielony na rozdziały, ale warto zobaczyć, co tutaj przygotowałem, bo nie ukrywam, że trochę tego jest. Zaczynajmy. Pomyślałem, że warto byłoby zacząć od postaci, które gdzieś tam naturalnie komponują się ze stylem poruszania się prezentowanym przez główną postać gry. Uderzamy zatem w anime, bo nic lepiej nie pasuje do mordobicia niż japońskie okrzyki bojowe. Od razu pomyślałem o Naruto i myślę, że poza główną postacią, która gdzieś tam niby pasuje, to bardziej w ramy bicia pięściami wkomponował się Rock Lee. Nie zawiodłem się. Jego szybkość, styl walki i poruszania się pasuje tutaj idealnie. Szybkie uderzenia czy kopnięcia wyglądają genialnie. Pomyślałem zatem, że może warto byłoby dodać jakieś jego efekty dźwiękowe w montażu, zatem oto efekt. To jednak nie jest jedyna postać, którą przetestowałem. Poza wspomnianym już Naruto musiałem również sprawdzić, jak ze złoczyńcami poradzi sobie Kakashi. No i nie zawiodłem się. Rozwalanie typów przygotowujących narkotyki dało mi niezwykle dużą satysfakcję. To, co jednak najbardziej zapada w pamięć, to Itachi idący przez płonącą wioskę. Ci, którzy oglądali te anime, docenią, że odwzorowałem tu taką scenę. Madara, walczący z drugim bossem w grze i zabijający go jego własną bronią, również wygląda niesamowicie.
Jednak nie był to koniec. Poza Naruto mój wzrok skierował się jeszcze w stronę drugiej, ogromnej serii anime, czyli Dragon Ball. Tutaj przetestowałem dwa modele Goku. Teraz widzisz jeden, ale co gdy on przejdzie przemianę? No właśnie, saijańska zmiana fryzury zawsze daje radę. Żałuję trochę, że dopiero teraz zaczynam się coś tam interesować Dragon Ballem. Jeszcze bardziej żałuję jednak, że w Sifu nie mogłem użyć kultowego już. Czym jednak jest Sifu? No grą oczywiście. Jak mógłbym zatem przejść obojętnie obok innych postaci z gier? Bardzo postarałem się, aby odegrać w miarę realnie potyczkę pomiędzy Jinem, Kazamą a Kazują z serii gier Tekken. Tutaj taki trochę off-top. Wydaje mi się, że postać Jina pasuje do tej gry bardziej niż oryginalna postać nawet. To jest jednak tylko moje odczucie, no i nie trzeba się z nim zgadzać. No ale kto jeszcze z gier bije się na pięści? Daję trzy sekundy na odgadnięcie. Chodzi oczywiście o Seta z gry League of Legends. Ten również wkomponował się tutaj całkiem nieźle, ale nie ukrywam, że to chyba nie było to. Niemniej jednak wyglądał i tak lepiej niż Yasuo Krwawego Księżyca, który pasował w tym tytule jak pięść do nosa, którą chętnie przeciwnikom władowałby Kratos z serii God of War. Co prawda jego ruchy nie wyglądają tutaj tak potężnie i powolnie jak w grach, których jest on głównym bohaterem, jednak czułem, że te ciosy naprawdę ważyły. Brakowało mi tutaj jednak muzyki budującej klimat już od początku. Po coś jednak jest postprodukcja. Czymże jednak byłoby modowanie, jeśli nie zagrałbym jako C J z G T A San Andreas?
Oh shit. Here we go again.
Sam model wyglądał całkiem ok, ale to pojedynek z grubym zdrajcą dał mi najwięcej adrenaliny. Tak, Big Smoke również jest tutaj dostępny. Nie ma to jak odgrzewać stare konflikty tylko po to, aby nagrać fajny filmik.
You picked the wrong house, fool! Nah, man.
Fuck you, punk ass bitch.
Coś, czego jednak nikt się nie spodziewał, jest trochę sus. Ludzik z Among Us zwentował prosto do pomieszczenia wyglądającego jak kokpit statku kosmicznego. Mimo że nie ma rąk, to ma dłonie i łupie nimi. Najchętniej takich, którzy leżą na ziemi. Coś mi się widzi, że wyszedł z założenia, że jeśli wszystkich powali, to nikt go nie zreportuje. Jego śladami jednak ktoś podążał. Był to sławny Agent czterdzieści siedem, czyli główny bohater gier z serii Hitman. Mimo że jego wrogowie myśleli, że go pokonają, to on bez chwili zawahania i cienia wątpliwości pozbawił ich nadziei. Dobrze, że nie miał za sobą samonaprowadzonej walizki. Zanim przejdziemy do przedostatniej kategorii, mamy po drodze jeszcze jedną. Są to legendy. Przy grze o walce w stylu kung fu musiałem zagrać jako Bruce Lee. Nie opanowałbym się. Walka wyglądała mega naturalnie, ale czuję, że powinna odbywać się trochę szybciej. Na szczęście to też mogę zrobić w montażu.
I have spent eight long years preparing for this.
Czymże jednak byłoby modowanie bez głupotek? W Sifu możemy wcielić się także w legendę muzyki, czyli Snoop Dogga. Kiedyś był on nawet grywalną postacią w grze Def Jam. Ten mod sprawdza się szczególnie dobrze, biorąc pod uwagę fakt, że niedawno ten raper wystąpił na WrestleMania, gdzie wykonał ruch, z którego znany jest Dwayne The Rock Johnson, czyli The People's Elbow. Walka nim była bardzo przyjemna. Nie byłbym sobą, gdybym nie wrzucił gdzieś Spidermana. Powalczyłem nim z przeciwnikami na dachu spadającej windy. Nie ma co się jednak martwić, ponieważ pajęczak przeżył ten upadek. Być może pomógł mu w tym symbiont zwany Venomem. Ten swoją drogą też całkiem nieźle się bije. Na horyzoncie jednak malował się już inny przeciwnik, a mianowicie Moon Knight. W trakcie walki zmieniała się jednak osoba kontrolująca ciało tego bohatera i mister Knight odchodził w cień, aby za sterami mógł stanąć właśnie Moon Knight.
Dostępna była także dla niego masa alternatywnych ruchów, jednak uznałem, że te oryginalne też pasują. No i przechodzimy do moda, który zainspirował mnie do stworzenia tego filmu. Mowa tu oczywiście o postaci Daredevila. Nie mógłbym nie odwzorować słynnej sceny walki w korytarzu z serialu Netflixa. Tutaj, poza samym klepaniem przeciwników, postanowiłem pobawić się zręcznym ustawianiem kamery i o ile uważam, że ostateczny efekt mógłby być lepszy, o tyle czuję, że wyszło całkiem nieźle. A oto efekt. Kiedy przeskoczymy trochę w czasie, to dostaniemy tego samego bohatera, jednak już tym razem w swoim czerwonym stroju. Nic nie stoi już teraz na przeszkodzie, aby stanąć oko w oko z Wilsonem Fiskiem, zwanym także Kingpinem. A, no i był jeszcze Punisher. Nie samym Marvelem jednak świat superbohaterski stoi. W końcu istnieje jeszcze inne uniwersum. Jak miałbym nie przetestować równie znanego bohatera? Wiesz już, o kim mówię? Pewnie, że chodzi o Kick-Ass. Mimo że jest on dość chudy i nie ma żadnych specjalnych umiejętności, to się nie poddaje i walczy ze złolami. Szacun. No ale tak, nietoperek też się tutaj znajdzie.
Teraz płynnie przejdźmy jednak do ostatniej kategorii, którą nazwałem Keanu Reeves. Zanim jednak to zrobimy, chciałbym zaznaczyć, że jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobisz. Okazuje się, że prawie dziewięćdziesiąt sześć procent widzów tego kanału to osoby bez zostawionej subskrypcji. Dla ciebie to tylko chwila, a dla mnie ogromna motywacja. Pamiętaj!
You're breathtaking.
Wróćmy do materiału. Oczywiście klasykiem jest już John Wick mierzący się z grupą przeciwników w klubie. Poza tym jednak warto pamiętać, że Reeves wcielił się kiedyś także w inną postać. Mowa oczywiście o Neo z serii filmów Matrix. I tutaj zastosowałem największą liczbę modów. Poza postacią główną podmieniłem także wrogów na agenta Smith, do tego chód na taki bardziej matrixowy i filtry przypominające te filmy. Poza zwykłymi etapami jednak możemy walczyć także w nowym trybie wprowadzonym przez twórców, czyli areny. Jest nawet jedna totalnie inspirowana słynną walką w deszczu. Niestety gra automatycznie podmieniła mi tutaj model na sifu, jednak zwolnione tempo i cały feeling potyczki dały mi do myślenia. Nie mogę się już doczekać, aby ukończyć tę arenę. A który mod podobał się Tobie najbardziej? Koniecznie daj znać w komentarzu, a jeśli chcesz więcej takich filmów, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, abym wiedział, że powinienem iść w to dalej. Do zobaczenia następnym razem.